Cześć, wiem, że dawno już nie nagrywałem, no ale tak jak Wam mówiłem, szykuje się restart tego zbiornika. Nabyłem wszystkie już potrzebne rzeczy. Także tutaj chciałem Wam pokazać już ostatnie chwile tego zbiornika, zanim będzie w ogóle wszystko wyciągane. Oczywiście zacznę najpierw od roślin, później od kamieni. No ale zbiornik wygląda w taki sposób. Jak widzicie tutaj od ostatniego filmu absolutnie nic nie przycinałem. Rośliny, szczególnie kabomba, po prostu szaleje. Zajęła mi pół zbiornika. Moje skalary, jak to skalary, co chwilę się składają ikrę. Reszta ryb się dobrze trzyma, co ku mojemu zdziwieniu, mimo tego, że nie podaję pokarmu żadnego żywego w tym momencie. Wszystkie ryby dają radę, mimo że się przyzwyczaiły już tak naprawdę do tego pokarmu żywego czy mrożonego, naturalnego, tak powiem. No ale jak widzicie jest. Tutaj zobaczcie, jak dużo, dużo glona nitkowatego weszło. Zobaczcie tego anubiasa krasnorostami obrośnięty, oczywiście tamten korzeń również. Wszystko zostanie spreparowane, poddane jakiejkolwiek dezynfekcji tego glona. Filtr również. No ale co, no zdarzyło się. Z tym, że z tego co zauważyłem, krasnorosty są tylko po stronie lewej i jest to widocznie spowodowane tym, że nisko znajduje się lampa, znaczy nisko, bardzo blisko znajduje się lampa w stosunku do tych roślin. Chociaż na tutaj tych 200-watowych powinien być również ten krasnorost, ale go nie ma. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Zobaczcie, jak wyglądają całkowicie tutaj rośliny. Tam rośliny znajdujące się z tyłu zaczęły lekko przygniwać. Sorry za trzęsienie ręką, no ale nie potrafię trzymać równo. Mój mieczyk samca no, troszkę się wybarwia. Oczywiście będzie pływać. Tutaj widziałem też małe mieczyki, no ale ciężko mi jest teraz je jakkolwiek złapać. Są pochowane w tym gąszczu. Najgorzej to największa porażka jest na tym anubiasie i na tym korzeniu z tyłu. Ale jak zostanie to wyciągnięte, to wszystko wyczyszczę, wymoczę w soli, nie w soli, różnych takich preparatach, także wszystkiego się pozbędę. <clears throat> Oczywiście będzie wygotowane również, dla pewności, żeby nie było żadnych bakterii. No i co? I powoli będę rozbierać ten zbiornik. Trzeba go przenieść, nie? A to też nie jest prosta rzecz. Na pewno z wodą go się nie przeniesie. No i co? I to tyle.